Nocne rytuały. Noc jest czasem nie tylko odpoczynku, ale także refleksji, rozwoju i przygotowania na kolejny dzień. Nocne rytuały mogą być kluczem do sukcesu w każdej dziedzinie życia. Oto kilka inspirujących pomysłów na nocne rytuały, które pomogą Ci osiągnąć cele w pracy, zdrowiu, związku, rozwoju osobistym i wielu innych obszarach życia. Dla rozwoju osobistego. Pierwsze dziennikarstwo nocne. Przed snem zapisuj swoje myśli, cele, osiągnięcia i lekcje, które wyniosłeś z dnia. To pomoże Ci zrozumieć siebie lepiej i śledzić swoją osobistą ewolucję. Drugie czytanie na dobranoc. Wybieraj książki, które inspirują i uczą. Zamiast przeglądania mediów społecznościowych przed snem, poświęć czas na czytanie, co pozwoli Ci rozwinąć nowe umiejętności i wiedzę. Trzecia medytacja przed snem. Codzienna praktyka medytacji może pomóc w zrelaksowaniu się i uspokojeniu umysłu. To doskonały sposób na rozładowanie stresu i przygotowanie się do snu. Dla zdrowego trybu życia. Pierwsze planowanie posiłków na następny dzień. Przygotuj zdrowe przekąski i posiłki na kolejny dzień, aby uniknąć sięgania po niezdrowe opcje. To również zaoszczędzi Ci czas rano. Drugie ćwiczenia rozluźniające. Przed snem wykonaj lekkie ćwiczenia rozciągające, które pomogą Ci zrelaksować mięśnie i poprawią jakość snu. Trzecie unikanie ekranów. Ogranicz ekspozycję na ekrany przed snem, ponieważ światło niebieskie może zakłócić rytm snu. Zamiast tego, wybierz spokojne zajęcia, takie jak czytanie lub słuchanie relaksującej muzyki. Dla sukcesu w pracy. Pierwsze planowanie na jutro. Przed snem zrób listę zadań na kolejny dzień. To pomoże Ci skoncentrować się na najważniejszych zadaniach od samego rana. Druga analiza dnia. Przeanalizuj, co udało Ci się osiągnąć i co można jeszcze poprawić. To doskonały moment na refleksję nad swoim postępem zawodowym. Trzecia nauka nowych umiejętności. Wykorzystaj noc, aby rozwijać umiejętności związane z Twoją pracą. Możesz czytać branżowe artykuły lub pracować nad projektami zawodowymi. Dla umacniania związku. Pierwszy wieczorny czas razem. Zarezerwuj czas na spędzenie wieczoru razem z partnerem. To może być wieczorny spacer, rozmowa przy świecach lub wspólne gotowanie.
Drugie, wspólne cele i marzenia. Przed snem rozmawiajcie o swoich celach i marzeniach. To pomoże Wam zrozumieć, jak możecie wzajemnie się wspierać. Trzecie, podziękowania i afirmacje. Codziennie dziękujcie sobie za wsparcie i wspólnie wymieniajcie afirmacje, które wzmacniają Wasz związek. Dla harmonii w rodzinie. Pierwszy czas z dziećmi. Jeśli masz dzieci, to wieczór może być doskonałą okazją do spędzenia czasu z nimi. Czytajcie razem książki, bawcie się lub rozmawiajcie o ich przeżyciach. Druga, rodzinna medytacja lub modlitwa. Razem z rodziną możecie praktykować medytację lub modlitwę. To buduje więź i spokój w domu. Trzecie, planowanie rodzinne. Razem z rodziną planujcie wydarzenia, wycieczki i cele. To pomaga w tworzeniu harmonijnej przyszłości. Nocne rytuały są kluczem do osiągnięcia równowagi we wszystkich dziedzinach życia. To czas na rozwijanie się, budowanie relacji i dbanie o zdrowie. Wybierz te, które pasują do Twoich potrzeb i zacznij wprowadzać je codziennie. Dzięki nim osiągniesz sukces we wszystkich obszarach życia. Wróżbita Łukasz Wencka.